Dzień dobry, witam Was, moje drogie bliźniaki. Słyszymy się z okazji nowiu. Nowiu, które mamy w tym momencie w znaku barana, czyli nowy początek, nowy ład, nowe reguły, nowe zasady i tak naprawdę energia takiego em, dziecięcego zaufania i świeżego porządku, czyli taki właśnie malutki, niewinny baranek, czyli te pomysły, które nam się wła- właśnie rodzą w głowie, a mamy rosnący księżyc, wierzcie mi, warto sobie zapisać, warto zanotować, dlatego że ich realizacja teraz, właśnie po tym nowiu, będzie dużo łatwiejsza. Dlatego, że ten znak barana jako taki symbol zapoczątkowania, bo przecież baran otwiera cały zodiak. On jest pierwszym znakiem w całym układzie, tak? Ryby są na końcu, zaczynamy od barana. Dlatego naprawdę proponuję swoje myśli, plany, marzenia jak najszybciej spisywać, notować, po to właśnie, aby za jakiś czas do tego powrócić i samemu siebie wynagrodzić za dążenie do celu. Co jeszcze? Księżyc rośnie. Następnym razem usłyszymy się, myślę, w okolicach ósmego kwietnia, czyli na super pełni. Ale do tego czasu chciałabym poprosić tutaj właśnie o cztery karty dla bliźniaka. Właśnie, te karty tutaj, które leżą obok, to co widzicie, to są karty afirmacyjne. Moi klienci już je znają i postanowiłam sobie, że teraz, ponieważ czasy mamy trudne i wymagające, każdy znak zodiaku będę zamykała afirmacją. Tak samo dzisiaj Was, drogie bliźniaki. A tymczasem poproszę o taki rozkład, jaki zawsze, czyli cztery karty zgodne z czterema żywiołami, z czterema energiami, tym razem wzrostu. Poprzednim razem słyszeliście mnie na tym, czego musimy się wyzbyć, na co musimy uważać, co już nam nie służy. Księżyc rośnie przez najbliższe dwa tygodnie, warto zatem siać. Siać, aby potem w trakcie pełni właśnie zbierać tutaj owoce tego. Dajcie sobie szansę, e, tak jak powiedziałam, naprawdę starajcie się jak najszybciej spisywać pomysły, bo to, wierzcie mi, naprawdę zaprocentuje. Poproszę zatem o cztery karty dla bliźniaka. Co na spodzie? Bomba! Moja ukochana królowa buław. Przepiękna, niesamowicie mądra i silna kobieta, którą, która jest obdarzona przede wszystkim bardzo dużą pewnością siebie, która tworzy u niej stabilność i kolor zielony jako miłość do samej siebie. Dodatkowo czarny kot, o tej karcie mówiłam już wiele razy, to jest jej spryt, to jest jej taka, taka iskierka od losu, że jeżeli normalnemu człowiekowi nie pójdzie, to tobie właśnie teraz tak, spadniesz na cztery łapy. Nawet jeżeli coś ci nie pójdzie, nie odczujesz tak dotkliwie tych skutków, bo ten czarny kot to jest właśnie ten koci spryt, te kocie ruchy, ta umiejętność dostosowania się do sytuacji, ale też takiego sprytnego przejścia między kanałami, między możliwościami, aby osiągnąć swój cel. Także bardzo ładnie się to, to u Was, drogie bliźniaki, zaczyna. Działaj w tej energii. Ja naprawdę tą, tą królową naprawdę, wierzcie mi, z całego serca kocham. W jakim kierunku? Dwie buławy, nowe możliwości, rozglądaj się. Jak tutaj dobrze przede wszystkim zacząć działać? Zobacz, do Ciebie płyną statki.
I to od Ciebie zależy, na który Ty wsiądziesz. W trójce buław będziesz już czekał, na który chcesz wejść, ale w, w dwóch buławach, tutaj wychodząc z tej królowej, zastanawiasz się, która droga teraz dla Ciebie będzie najlepsza. Dużo fajnej, kreatywnej energii do działania. Wow, świat stoi otworem, bliźniaku. Nie przegap tego. Naprawdę, daj sobie teraz dwa tygodnie na miłość do siebie i na snucie planów i założeń, bo energia królowej buław naprawdę będzie Ci, będzie Ci dużo dawać. Będzie takim wiatrem w żagle. Jakie żagle? Ano właśnie te, które tutaj do Ciebie płyną. Zobaczmy zatem, co u bliźniaka teraz w działaniu. Wisielec. To jest ta energia, która mówi, że masz poczucie, że jest zawieszenie, natomiast nie czuj się w tym samotny z racji tego, że mamy sytuację, jaką mamy na całym świecie, to zawieszenie towarzyszy nam wszystkim. Ale skoro już znajdujesz się w, w, te, w tym stanie zawieszenia, spójrz z drugiej strony, ponieważ inne spojrzenie na tą sytuację okaże się tutaj z re, remedium na cały ból, czyli to, co w tym momencie spędza Ci sens powiek, jest Ci trudno i ciężko, bo nie chcesz, aby tak było, zacznij to doceniać. W tych negatywach doszukuj się drugiej strony. Powiem więcej, doceń to, co masz i pomyśl sobie, czy to, czego w tym momencie Ci brakuje, co jest Ci trudno osiągnąć, mm, co dzięki temu zyskujesz, że jeszcze tego nie masz. Czego uczysz się poprzez tą cierpliwość, która jest na Tobie tutaj wymuszona. Czy dzięki temu bardziej doceniasz to, co masz? Czy być może Twoje otoczenie staje Ci się bliższe? Czy sama siebie gratyfikujesz za tą cierpliwość? Czy sama siebie doceniasz? Czy obdarzasz się należytą miłością i masz dla siebie wystarczająco dużo zrozumienia, że umiesz dostosować się do tej sytuacji? Bo ta karta naprawdę dużo wymaga. Działanie to jest ogień. Ona tutaj to jest właśnie ta dama. Ona tutaj mówi tak, ja Ci będę wspierać, ja Ci dam. Ale to, co chciałbyś w tym momencie już i teraz, poszukaj innego rozwiązania, bo tak jak powiedziałam, ten wisielec, on wcale nie cierpi, że tu się nie dzieje, absolutnie. On wisi, zauważcie, on jest tutaj zaczepiony za nogę, <clears throat> przepraszam, a i owszem, ale on po jego minie nie widać absolutnie, aby on tutaj ubolewał. Wręcz przeciwnie, on tutaj wchodzi w stan głębokiej kontemplacji i jego przemyślenia są uświetlone. Także ja Cię bardzo proszę, bliźniaku, przeanalizuj, zastanów się, co zyskujesz dzięki temu, że w tym momencie nie możesz działać tak, jak sobie założyłeś. Poszukaj w tej, tym rozwiązaniu plusów. Co w uczuciach i emocjach? Tutaj wieża, czyli albo na polu emocjonalnym dojdziecie do tego, że czas i pora się przeprowadzić, zmienić miejsce destynacji, poszukać innego domu, innego lokalu. Przepraszam Was, ale po prostu no jestem pociągająca, nos zapchany.
Albo w uczuciach i emocjach będziecie robić porządki, bo wejdziecie w taką energię, że ten stały punkt, gdzie zawsze udawaliście się i był dla Was takim bezpiecznym zakątkiem, już taki nie jest. Nie dlatego, że Was zawiedzie, tylko znajdziecie nowy, inny, lepszy. Ja zawsze mówię w tej karcie, że to jest taka latarnia na brzegu i póki ona świeci, to jest bomba, bo cokolwiek by się nie działo, jakkolwiek byśmy się emocjonalnie nie błąkali, pamiętajcie, że ja w tej energii mówię nie tylko o związkach partnerskich, tylko również to są relacje z przyjaciółmi, z rodziną, z najbliższymi. To, co zawsze nam się wydawało, na przykład, zawsze słuchałaś rad jednej przyjaciółki i nagle okazuje się, że ta relacja już jest bardzo stronnicza i nagle wpadniesz na to, że powiedzmy po przeczytaniu jakiejś książki spojrzysz na pewne problemy i sprawy, które sama sobie brałaś na głowę zupełnie inaczej. To jest tu zmiana podejścia, zmiana działania, tak? Czyli nie znaczy to, że ona Cię zawiodła, znaczy dokładnie tyle, że wybrałeś sobie nowy, lepszy punkt. Ale tak jak powiedziałam, niektóre bliźniaki będą tutaj kombinować, może się przeprowadzę, bo to jest też zakup, zakup, zmiana nieruchomości, ruchomości tutaj w tej energii. Na tle emocjonalnym. Po co? Po to, aby mieć większą stabilność właśnie w uczuciach i emocjach. Co dalej? Jak kasa i pieniądze? Bomba. I tu jest Królowa Denarów. Królowa Denarów, która mówi o tym, że odpowiedzialnie zarządzaj pieniędzmi, aby przede wszystkim nikomu nie brakowało. Ona daje, ona zabezpiecza. Fajnie, bliźniaku, bo masz dwie królowe, jedna tu, druga tu. Ta działa, ta rządzi. Energia naprawdę bomba. Ja nawet często przyklejam tą energię do energii seksualnej, do kobiety pewnej bardzo siebie. Tak? I tutaj jest kobieta, która kasę ma. Tylko uwaga, królowa, ona nie wydaje, znaczy też na swoje zachcianki, ale ona z racji tego, że siedzi na tronie, dba o mądrość swojego narodu i ludu. Czyli podejmuj świadome, analityczne decyzje dotyczące pieniędzy. Pieniądze na żywiole ziemi, bardzo dobrze, że tutaj leżą, tylko trzeba powiedzieć, żywioł ziemi jako uziemienie trwa długo. Także drogi bliźniaku, nie planuj inwestycji na chwilę. Tu nie ma planowania na tydzień, na dwa. Tutaj planujemy długofalowo, bo tego energia wymaga i przede wszystkim dbaj o dobro ogółu, czyli patrz optymalnie szeroko na swoje wydatki i na swoje decyzje finansowe. Dlatego, że królowa siedzi na tronie dla, właśnie dlatego, że naród ją wybrał, naród jej zawierzył, to ona jest odpowiedzialna. Dlatego w tej energii ja ufam, że Tobie kasy nie braknie. Tu będziesz pieniążki kuła, pod warunkiem, że będziesz je zarabiała w intencji nie dobra tylko dla siebie, a dla dobra ogółu i najbliższych. Co zatem w myślach i planach u Ciebie?
Osiem kielichów, wyruszasz w wysokie góry ze, swoją, ze swoim planem, ze swoją decyzją. Co to oznacza? Na pewne rzeczy dorosłeś już do tego, że nie masz wpływu. Pewne rzeczy już skosztowałeś i to, co kiedyś było dla Ciebie olbrzymim wyzwaniem, bo osiem, tak jak widzicie, to jest wycieczka w góry. Zamrażasz lęki i strachy, bo tu jest lód. Czyli nie ma już energii obawy, a wyruszasz w to, w co bardzo kiedyś chciałeś, coś, o czym marzyłeś w działaniu, tylko brakowało Ci odwagi. Ta odwaga się tutaj znajduje. Czy to będzie na przykład założenie sobie nowego hobby, czy to będzie nowy kurs szkolenia, dajmy na to online. Coś, co bardzo długo przesuwałeś w czasie, bo nie było na to czasu, bo nie było na to pieniędzy, bo wydawało Ci się to niepotrzebne, miałeś poczucie, że to nie będzie lukratywne w przyszłości. Tutaj te cele, lęki, obawy są zamrożone. Ty już wiesz, jak smakuje życie z tym całym zasobem życiowym, jaki masz. Umiejętności, wiedzy, działania i tak dalej. I w końcu wyruszasz i pozwalasz sobie w to, co bardzo długo na to czekało. Bardzo długo, bo tu mamy wschody, zachody słońca, ale coś, o czym marzyłeś, co bardzo chciałeś. Dlatego, bliźniaku, ja Cię bardzo proszę, zostań w tej energii. To jest w ogóle bomba, highlight. Do tego jeszcze ta królowa denarów, królowa yy, buław, naprawdę piękny komplet dla bliźniąt. Zatem poproszę sobie, widać, że tasuję, widać, ósmą kartę z góry, bo tak jak powiedziałam, myślę, że słyszymy się ósmego kwietnia dla bliźniaków. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jest! Gdy mówię tak życiu, ono odpowiada mi tym samym. Widzisz, to jest to. Tak, jestem gotowy, tak, wyruszam, tak, pozwalam sobie te osiem kielichów. I to, że Ty będziesz chciał, w ogóle piękna energia korespondująca z tą królową buław. Ja mówię tak, ruszam, tak, działam, tak, znajduję czas dla siebie, ale jestem mądra i myślę też dla dobra ogółu. Zaczynam patrzeć inaczej na rzeczy, które mnie uwierały. Nie boję się zmian, które mnie spotykają. I co na to życie? Życie odzwierciedla każdą moją myśl. Gdy moje myśli są pozytywne, odzywa się osiem kielichów, otrzymuję od niego to, co najlepsze. Zawierz, że te plany i inwestycje, jakie czynisz, bardzo Ci się opłacą i przyniosą Ci naręcze dobrobytu. Bliźniaku, proszę, zostań w tej energii, czerp z tego jak najwięcej. Słyszymy się drugiego, ósmego kwietnia. Bądźcie zdrowi, do usłyszenia, cześć.